Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum. Dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek na moim kanale i pomyślałem sobie, że zrobię odcinek o Star Citizen. Ale jednak dzisiaj nie będziemy się skupiali, powiedzmy, na jakichś nowych dodatkach, nowych patchach i tak dalej do Star Citizena, jak to zwykle wygląda. Powiedzmy, ja te filmiki robię wtedy ze Star Citizena, kiedy mamy jakiś duży patch, duże zmiany. Chcę zobaczyć faktycznie, czy jest możliwość grania w tą grę, tak jakbyśmy już faktycznie chcieli się wtopić w ten cały świat Star Citizena. Po prostu patrzę na tą grę z perspektywy zwykłego gracza. No i wrażenia bywają dość różne, jak wiecie, z moich odcinków o Star Citizenie. Jednak dzisiaj nie będziemy za bardzo omawiali jakichś nowych patchów, nowych rzeczy w Star Citizenie i tak dalej, więc nowości zostawimy gdzieś na bok. Dzisiejszy temat rozmowy trochę wynikł grając w inną grę, a mianowicie Escape from Tarkov. Ostatnio często na moim livestreamie razem z Sergeant Wicked, tutaj akurat serdecznie zapraszam Was, abyście obserwowali mojego Twitcha, więc często ostatnio robię livestreamy właśnie między innymi z Escape from Tarkov, czasami Call of Duty, ostatnio też pojawiło się Elite Dangerous. Z rzadka, bo z rzadka zrobię też streama z Star Citizena, więc być może tak sobie pomyślałem, spróbujemy zrobić następnego live'a gdzieś z tej gry. No ale to już tak na boku. Generalnie nasza konwersacja wyglądała mniej więcej w ten sposób. Zacznijmy od tego, że będę porównywał tutaj pewną rzecz, albo raczej pewne gry, które są od siebie bardzo różne, a mianowicie Star Citizen i Escape from Tarkov. No, są to gry, które zupełnie co innego próbują osiągnąć, tak? Są to gry w ogóle z dwóch innych światów. Jednak jak i Star Citizen, jak i Elite, przepraszam, nie Elite Dangerous, <laughs> tylko Escape from Tarkov, Te dwie gry mają jedną wspólną cechę. Cały czas są w fazie tworzenia, tak? Czyli Escape from Tarkov gdzieś tam jest w becie, Star Citizen jest generalnie w wiecznej alfie albo w wiecznej becie. Więc cały czas jest wypuszczany nowy content, jakieś nowe statki do Star Citizena, też są wypuszczane, nie wiem, nowe planety na przykład w Escape from Tarkov, a to mamy jakieś nowe givery, zmianę mapy i tego typu rzeczy. No te gry cały czas są aktywnie tworzone i nie są one tak naprawdę w pełni wypuszczone na rynek technicznie. Generalnie obie te gry mają to do siebie, że jak i Escape from Tarkov, jak i Star Citizen, one mają już dość sporo contentu, który mógłby zadowolić nas na dość sporą ilość rozgrywki. Jednak często te gry mają czasami takie wady, które tą rozgrywkę albo nam uniemożliwiają, albo mocno utrudniają, tak? Bo skupiają się na przykład deweloperzy na tym, aby wypuszczać coraz to nowy content do gry, ale tak naprawdę kiedy staramy się wejść do tej gry, no to niestety zdarzają się takie momenty, gdzie tytuł jest dla nas niegrywalny. I niestety Star Citizen jest ofiarą czegoś takiego. Jak sobie myślałem, można to naprawdę ładnie porównać czasami do Escape from Tarkov. Przykład. Kiedy grałem ostatnio sobie w Star Citizena, w zeszłym filmiku, gdzie robiłem dla Was odcinek z tej gry, generalnie wprowadzili bodajże nową planetę, nowy system, gdzie na przykład na planecie, która jest zimowa, musimy mieć specjalny kombinezon, tak aby naszą postać utrzymać przy życiu, musimy pić, jeść i tego typu bajery. Wprowadzili naprawdę całkiem sporo różnego rodzaju nowości. No i super. Tylko tyle, że kiedy ja te nowości chciałem sobie spróbować w świecie Star Citizena, okazało się, że cały czas mam jakąś barierę, która tak naprawdę uniemożliwia mi kompletnie rozgrywkę. Czyli powiedzmy, budzę się na jednej planecie i zwykle jeżeli się budzimy na planecie, no to jest to gdzieś w hotelu. Wstajemy z naszego łóżka, otwieramy drzwi, okazuje się, że jedyną drogą ucieczki stamtąd jest winda. No i okej, dobra, windę możemy sobie wziąć, powiedzmy, zjechać gdzieś do dołu, ale okazuje się, że na przykład nie wiem, 3 razy logujemy się do gry i na przykład winda nie działa. Wciskamy przycisk i po prostu winda nigdy nie przyjeżdża, albo nie wiem, drzwi się nigdy nie otwierają. Tego typu rzeczy. I staram się naprawdę czasami grać w tego Star Citizena tak na poważnie, aby zobaczyć, co ta gra nam może oferować, ale są takie rzeczy, które mocno tą rozgrywkę nam uniemożliwiają. Rzeczy typu, powiedzmy, mamy wielką planetę z metrem, gdzie możemy podróżować od jednej strony, powiedzmy, jakiegoś miasta do drugiego. No i to jest super bajer, tylko co z tego, jak to metro nie działa i na przykład metro jest jedyną ścieżką, żeby się dostać, nie wiem, na port kosmiczny, gdzie możemy uciec z tej planety. I tego typu rzeczy, które są niezbędne dla tej gry, potrafią się psuć. Ja już nawet nie wspominam tutaj o takich mniejszych bugach, typu, nie wiem, na przykład NPC, które stoją w pozycji T, czy cokolwiek, tak? Czy nagle, nie wiem, statek nam na przykład wybucha, nie wiadomo w ogóle z jakiego powodu. Już nawet nie o tym mówię. Jest wiele takich rzeczy, które po prostu czasami w Star Citizenie nam tą rozgrywkę uniemożliwiają.
Powiem wam, że trochę nie rozumiem ich podejścia. W tej chwili mamy całkiem sporo rzeczy do roboty. No, w teorii możemy handlować, robić misje, możemy strzelać do różnego rodzaju bandytów. Nawet wprowadzili więzienie dla graczy, którzy powiedzmy są bardziej wkurzający, <laughs> nie wiem jak to lepiej nazwać, albo popełnili po prostu jakieś przestępstwo i gra zdecydowała, że wrzuci ich do więzienia, więc jest cały system tego typu, gdzie nawet można prowadzić ucieczkę z tego więzienia. No fajnie, wszystko ekstra. Masę planet, które tutaj muszę przyznać i to cały czas powtarzam, robią niesamowite wrażenie. Lądowanie na planetach z atmosferą za każdym razem w Star Citizenie jest po prostu miodne, czy to jest powiedzmy jakaś planeta, która nawet nie ma atmosfery, czy to jest wielka planeta miasto. To zawsze robi i tak wrażenie w Star Citizenie. Nawet efekty pogodowe są po prostu niesamowite. Wnętrza statków, kiedy wchodzimy do naszego statku, możemy zobaczyć wszystko, co się w nim znajduje, a nie tylko kokpit, jak na przykład w Elite Dangerous. I takie rzeczy naprawdę, naprawdę robią wielkie wrażenie. Moim zdaniem w tej chwili gra ma na tyle kontentu, że tak naprawdę możemy przestać się skupiać na wrzucaniu nowych planet, nowych systemów i nowych bajerów, które w tej chwili do rozgrywki nie są nam kompletnie potrzebne, a powinniśmy skupić się na stabilności tak naprawdę tej gry, tak aby ten tytuł działał. I to samo jest na przykład w Escape from Tarkov. Znowu powtarzam oczywiście jeszcze raz, jeżeli nie znacie Tarkowa, jest to zupełnie inna gra, jest to militarny shooter FPS, powiedzmy sobie coś w ten sposób, który stara się być bardzo realistyczny, bardzo trudny i czasami, jeżeli oczywiście uda nam się powiedzmy jakąś akcję rozegrać dobrze, no to też ma być to gra, która jest mega satysfakcjonująca, jak faktycznie jakaś walka pójdzie dobrze. No ale z kolei też w Escape from Tarkov mamy sporo map, całkiem fajny system lutowania, całkiem fajny system broni, też te bronie możemy modyfikować w różne niesamowite sposoby, co jest naprawdę ekstra. I generalnie, kiedy tak bawię się w Escape from Tarkov, to ta rozgrywka jest fajna, ale na przykład potem przychodzi czas, gdzie, nie wiem, chcę się wbić na jakąś mapę i okazuje się, że system matchmakingu kompletnie nie działa po prostu, albo czekamy po pół godziny, aby wbić się do jakiejś rozgrywki. No i niestety to są tego typu problemy. No, więc Tarkov potrafi być czasami bardzo wkurzający. Albo jeszcze jedna rzecz, którą wspomnę w pamięci. Wiem, że to nie jest odcinek o Tarkowie, no ale chcę wam pokazać takie różnice pomiędzy, albo raczej podobieństwa pomiędzy tymi dwoma grami. No bywa tak, że system sieciowy w Tarkowie jest po prostu mega do bani, na przykład, nie wiem, widzimy jakąś postać, która wygląda, jakby miała speedhacka. W rzeczywistości, kiedy byście obejrzeli, powiedzmy, perspektywę tego gracza, to on wcale nie cheatował, tylko po prostu sieć, albo raczej kod sieciowy tej gry nie wyrabiał i po prostu robił dziwne rzeczy akurat na naszym konkretnym ekranie. No i tego typu rzeczy też, powiedzmy, dzieją się gdzieś tam pośrednio w Star Citizenie. Wiadomo, że w inny sposób, jest to Space Sim, no ale macie takie porównanie, tak, że to nie jest jakby tylko wina Star Citizena, są inne gry, które też to robią.
No ale tutaj wróćmy do Star Citizena. Moim zdaniem twórcy już mają całkiem sporo statków. Te statki nawet niektóre można kupować w grze. Można już normalnie zarabiać sobie pieniądze w jakiś sposób. Można w tej grze, powiedzmy, już grać. I powinni się skupić tak naprawdę na stabilności tej gry, tak abyśmy mogli normalnie sprawdzić ten gameplay, co się sprawdza, co się nie sprawdza. Przytoczę tutaj z kolei ponownie betę innej gierki jeszcze, też Space Sim, tutaj akurat będzie lepsze porównanie, a mianowicie Elite Dangerous. Ja do dzisiaj pamiętam, jak przyjemnie grało mi się naprawdę w każdą betę Elite Dangerous, bo gra naprawdę chodziła przepięknie. Stabilność tej gry w większości przypadków była ekstra. Wiadomo, że w fazie beta ta gra potrafiła się wykrzaczać i to się zdarzało i nie mówię, że się nie zdarza do dzisiaj, bo Elitka też czasami ma swoje jakieś problemy, ale jest to jedna ze stabilniejszych gier, gdzie zwykle powiedzmy jestem w stanie grać godziny w Elitkę i gra działa. I tak samo pamiętam nawet tą fazę beta. Ja spędzałem bardzo dużo czasu w becie Elite Dangerous i naprawdę grało mi się w tą grę świetnie, więc mogłem sobie sprawdzić system misji, nie wiem, na przykład system walki, system handlu, później też pojawiło się na przykład kopanie i to też mogłem sobie spokojnie sprawdzić bez obawy, że nagle złamie się jakiś bardzo ważny system gry i nie będziemy mogli w ten tytuł w ogóle pograć. Więc to akurat było super. Widać było, że twórcy Elite Dangerous skupili się naprawdę na stabilności gry, a content był potem, więc za to im naprawdę bije brawo. Star Citizen niestety cały czas powtarza ten sam błąd. Powtórzę jeszcze raz. Dorzucają masę contentu, kolejne statki za 500 euro i co tam sobie nie wymyślicie, a stabilność gry jest nadal do bani. No nie może być takich rzeczy, że na przykład, tak jak już wspomniałem wcześniej, jedyną drogą jest jakaś winda i ta winda się blokuje i generalnie co, możemy zabić naszą postać i tyle, tak? Powinni to naprawdę naprawić, powinni się skupić na tych błędach gameplayowych, powinniśmy powoli testować, jak ten Star Citizen działa, a potem dopiero dodawać nowy content, jak wiemy, co już działa, co już nie. Więc szczerze mówiąc, jak tak patrzę na development Star Citizena, no to czasami naprawdę mam bardzo duże zmartwienia. Cały czas dorzucanie kolejnych statków za 500 euro, czy nie wiem, jakieś inne szalone ceny, no to powiedzmy nie naprawi absolutnie niczego. No może podreperuje budżet tutaj Cloud Imperium, ale nie podreperuje tutaj być może, nie wiem jak to nazwać, takiej wiedzy graczy o tej grze, tak? Jest generalnie takie przeświadczenie cały czas gdzieś tam w internecie, że no Star Citizen ma elementy, które wyglądają już dziś naprawdę niesamowicie i myślę, że więcej przyjemności z testowania tej rozgrywki w Star Citizenie mielibyśmy wtedy, kiedy skupiliby się twórcy na stabilności gry.
Oczywiście nie mówię tutaj, że nie jest lepiej. Bywało już tak w Star Citizenie, szczególnie na początku otwartego świata, że w ogóle w ten tytuł nie dało się grać, bo chodziło na przykład cały czas w 22 FPS-ach albo i mniej. I to niezależnie gdzie się udamy. Widać, że tutaj twórcy jakąś optymalizację wprowadzili, bo już w tej chwili generalnie gra pod względem przynajmniej samego framerate'u działa stabilniej, ale nadal nie jest to jeszcze to, czego bym od tej gry oczekiwał. Widać, że twórcy coś robią, tylko moim zdaniem te zmiany wprowadzają się zdecydowanie za wolno. Cały czas gdzieś tam w swojej głowie, nie wiem, tak mam wrażenie, że jednak priorytetem jest wrzucanie nowego kontentu, a nie naprawianie Star Citizena. I niestety tak samo Escape from Tarkov w pewnym sensie też czegoś takiego dokładnie cierpi. Jest wiele elementów w tej grze, które są mega fajne, a tymczasem generalnie niektóre takie rzeczy techniczne bardzo leżą, gdzie naprawdę, jak i w Star Citizenie, jak i w Tarkowie, odpalam sobie powiedzmy tą grę i tak mam moment, że mam tego absolutnie, kompletnie dość. Już nie chce mi się grać w ten tytuł dalej. I to jest też jeden z powodów, dlaczego ja nie spędzam więcej czasu w ogóle w tej grze. Tak jak wam powiedziałem, ostatnia moja sesja wyglądała mega tragicznie. No fajnie, nowa planeta, fajnie, nowy system. Powiedzmy jest więcej rzeczy do roboty, bo dodali jakieś nowe misje i bla bla bla, ale potem próbujemy zrobić tą misję, grę wywala, misja nam się magicznie kasuje, to bierzemy ją jeszcze raz, spędzamy kolejną godzinę na zrobieniu tej misji, żeby tylko przed jakimiś drzwiami gra nam się znowu wykrzaczyła. No dobra, no to wbijamy ponownie, wychodzimy z tego łóżka, okazuje się, że winda nie działa, albo kiedy docieramy na przykład do portu kosmicznego, to nasz statek wybucha magicznie, nie wiadomo z jakiego powodu, tylko dlatego, że wcisnęliśmy przycisk na komputerze wezwij nasz statek. Ach, to była dość długa <laughs> kombinacja zdań w tej chwili. No ale tak to mniej więcej wygląda. No ja jestem Star Citizenem przynajmniej na razie mega rozczarowany i czekam na taki moment, gdzie gra tak naprawdę będzie grywalna. Od czasu do czasu będę na pewno wbijał do Star Citizena, tak aby zobaczyć, czy faktycznie w ten tytuł da się grać, jak się w niego gra i tak dalej. Też jakieś tam materiały będę robił. No ale nie wiem, Star Citizen kiedyś miałem na niego mega hype i strasznie chciałem, żeby ta gra wyszła i generalnie im więcej patrzę na to, co się dzieje, tym więcej mam po prostu wątpliwości. Star Citizen w tym momencie, jeszcze raz powtarzam, nie potrzebuje więcej kontentu. Jego mamy dość sporo. Powinni się teraz skupić na tym, żeby w tym stanie gry naprawić elementy, które psują nam rozgrywkę do tego stopnia, że w tą grę nie da się grać. Kiedy to naprawią, mogą się zająć innymi pomniejszymi bugami i kiedy gra będzie w trybie stabilnym, moim zdaniem dopiero wtedy powinniśmy myśleć o dodawaniu nowej planetki, nowych statków i jakichś innych pierdół.
Kurczę. Star Citizen jest jedną z tych gier, która przynajmniej teraz jest dla mnie mega nierówna. Ma elementy, które wyglądają absolutnie niesamowicie. No, grafika w tej grze jest piękna. Design statków niesamowity. Wnętrza tych statków również są mega szczegółowe i naprawdę biję im brawo, kiedy widzę, ile pracy artyści wkładają w takie rzeczy. Super wygląda lądowanie na planetach, czy z tych atmosferą, czy na tych planetach bez atmosfery. Mega jest system pogodowy, szczególnie kiedy wbijamy się na jakieś planety, które są jedną wielką pustynią, albo Microtech bodajże, o ile się nie mylę, jest planetą zimową i wyjdziemy sobie na zewnątrz i ta pogoda się zmienia z takiej ładnej pogody, na przykład na wielką zamieć śnieżną, gdzie w ogóle widzimy morze na kilka metrów albo i mniej. Kurczę, te rzeczy są naprawdę niesamowite. Kiedy widzę mój statek i jesteśmy w planecie z atmosferą i on powoli zwalnia swoją prędkość, no takie szczegóły są naprawdę niesamowite. Czasami nawet można, nie wiem, poczuć, mam wrażenie, mogę się mylić, może ten system nie być zaimplementowany, ale czasami nawet słychać, jak ten wiatr, powiedzmy, wpływa na nasz statek, gdzie gdzieś tam coś, nie wiem, jakieś elementy, kamyczki na przykład w niego uderzają. To jest naprawdę niesamowite wrażenie ze Star Citizena, ale jednak coraz więcej jest takich elementów z każdym patchem, przynajmniej ja mam takie wrażenie, które powodują u mnie większe rozczarowanie niż ta przyjemność, którą zyskałem ze Star Citizena. Mój apel jest taki, pewnie i tak go twórcy <laughs> oczywiście nie usłyszą, ale generalnie niech się skupią na stabilności tej gry, a potem dopiero dodajmy content. I to, myślę, uratuje Star Citizena, bo na tą chwilę większość z nas ma bardzo duże wątpliwości do tego, jak Star Citizen będzie działał. I tutaj nie obchodzi mnie, czy jesteś wielkim fanem Star Citizena, czy też powiedzmy jesteś wielkim sceptykiem Star Citizena. Tutaj obiektywnie trzeba powiedzieć, że są elementy gry, które, jeszcze raz powtarzam, są niesamowite i super, ale są też elementy gry, które tą super rozgrywkę nam uniemożliwiają. I to jest dla mnie, jak to się tak ładnie mówi, deal breaker. Ja nie potrafię więcej czasu na razie spędzić w tej grze. Być może poświęcę jakiś livestream Star Citizenowi. Teraz pojawiło się kilka patchy, które być może zwiększą stabilność tej gierki. Aczkolwiek po ostatnim filmiku Jamixa nie <laughs> mam zbyt dużych tutaj nadziei. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na własne oczy. No ale Star Citizen już tyle lat jest stworzony, że powinni to ogarnąć w końcu. I jak ta gra działa. Content może być dla mnie później. I nie róbcie tego samego błędu, który robi tutaj Battlestate Games z Escape from Tarkov. Albo nie wiem, czy to Tarkov nauczył się od Cloud Imperium, czy Cloud Imperium nauczyło się od ludzi, którzy tworzą Tarkova. Ale Tworzenie gier w ten sposób, że najpierw rzeczy, potem najpierw content, potem stabilność, to po prostu nie działa. Będą momenty, które będą odpychały ludzi od grania w tą grę. Tak samo jest z Escape from Tarkov i Star Citizenem. No widzę ludzi, którzy grają w Tarkowa i na przykład wchodzą, nie wiem, mają super sprzęt w plecaku, udało nam się zdobyć dużo fajnych rzeczy na mapie i giną z powodu jakiegoś buga na przykład w grze, albo nie wiem, niewidzialny koleś na przykład, który gdzieś strzela z krzaków, a tak naprawdę on nie ma żadnych cheatów, tak? Tylko to jest błąd gry. Oczywiście przesadzam, to nie jest błąd, który widziałem gdzieś ostatnio, no ale tylko takie wyobrażenie, tak? Jakie rzeczy potrafią być w tym Tarkowie. Tak samo w Star Citizenie. No, winda, nie wiem jak to nawet nazwać, demoniczna winda nie powinna <laughs> być tutaj powodem, dlaczego nie możemy dalej robić czegokolwiek w rozgrywce. Tyle po prostu. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka ze Star Citizena. Na razie, trzymajcie się, cześć.